Słuchaj, był taki pun szeroki, Sztampę.
Mhm.
To był Rittmeister. To wiesz, co to jest Rittmeister? Rotmistrz, rozumiesz? Pieruchowy szpec. Ja go jeszcze pamiętam. To był tylko pięć lat mu, no jak on jechał ostatnimi koniami. Tu my na tych łąkach nad tym stawem krowy paśli. To było jak Hitler w lot czterdziestym, trzydziestym dziewiątym lot, to było w czterdziestym piątym, szóstym, piątym.
Mhm.
Koniec ku wojnie, ostatnią jesień. To ten Sztampę jechał i już miał strokate konie, on zawsze miał pora białych koni. Wtedy konie do bryczki to nie było tak jak to dzisiaj, to były konie. I bele jaki kuczer nie śmiał być. To on jeździł bele kiedy w zimie, Krupa niejaki ze, ze tukej na kątach był, na w Pokwaciu mieszkał, to był jego kuczermajster, bo wtedy belek do takimi koniami nie śmiał jeździć.
Mhm.
To musiał wiedzieć, jak lejce trzymać i jak bat się trzymie. To nie tak jak dzisiaj, dzisiaj bo tam młodzi gówno wią i nie interesują się. Wtedy się to liczyło, auto w nie, no takie konia bryczka. To ten Rittmeister Sztampę się nazywał. I jeździł często do Świerklańca, do Rybnika, rozumiesz? To byli panowie, co się zjeżdżali.
Mhm.
Nawet tu Szraj też jeżdżował, co miał tu dwór. Z, z Łosin, tam ten zumek teraz poprawili, tam był niejaki Cimała na tym, to też tam jeżdżowali. I roz w zimie na Srąbku to było, w zimie. I Krupa jedzie i tak to padasz, kunie jadą, no to już kunie na pamięć taką drogę gadali, bo on tam pierwszy raz nie jechał, nie?
No.
Jak nie było śniega w zimie, to jechali na bryczce. Albo w lecie to na bryczce, a w zimie padam na Srąbku, jadymy i polnymi drogami, bo wtedy to nie było tak auto wyjeździ. Jedzie taka zawsze konie same narost konie, sztop nie pójdą dalej. Nie pójdą dalej za pieruna i konie. Sztampę, slot z bryczki i Krupowi go do Johann, ty katolik, ja, bo ty Sztampel, że nie był katolik. To idź i przeżegnaj te kunie przed tymi koniami. I on sloc z tego srąbka przeżegnał te konie, padał ich miał bieda utrzymać i te konie by były z nami uciekły. Tak zabraje. I ja ich miał bieda utrzymać, to ten Sztampel, co mnie dogonił na ten srąbek siadł i nie szło utrzymać, taki coś się stało. Partygołka jak umrzyła tu. To było w pięćdziesiątym pierwszym roku.
Mhm.
No.
Tu ją wieźli karawanem, u nas nie było karawana. Karawan miał niejaki kubeczek w Wołkowicach, bogaty chłop. To most tu był przejazd kolejowy, stał po tej stronie i potem, a bez pośrodek szł wysuto droga z dwora. Jak ją wieźli, kąsek od przejazdu kolejowego konie się zaspórzyły, nie pójdą z anielą i nie pójdą. Nie pójdą. Potem jakoś tak pomału, pomału i zabrały i jechali dalej. Też nie wiadomo, co to jest.
A wiecie coś na przykład o jakichś takich znakach, jak y, ktoś umrze, że coś wybuchnie, albo talerz, szkło pęknie, albo lustro, coś takiego?
Nie wiem, ale nie wiem. I no jo, tam kaj była piekarnia Gigant, wiesz kaj, kaj była Gigant piekarnia. To mnie się zdarzyło wtedy dzisiaj, bo to jest zabudowane, wtedy nie było. To było nic nie zabudowane, ja tam był w Ruptawej i kole tego gigantu na dół, że jechał krzyżby na kole, krzyżby albo wieża, albo nim. Bo był konia kupić u niejakiego Kąska. Na Ruptawcu Kąsek, kaj Wawrziczek to tam od niego było. Spytaj się baby, jo krzyżby, joch jeździł po takich bażinach, tam był niejaki młyn kiedyś, stary młyn.
Mhm.
To ja był pod tym, od bażin, tak utopiony, z tym kołem.
Po kolana?
Ich przyszł do domu za trzy godziny, ja by był piechty za półtorej godziny leko przyszł.
Mhm.
Krzyżby pierunie, no. To
A co to są te krzyżby?
no trzeźwy, nic nie wypity, no, rozumiesz.
Aha, trzeźwy, aha, trzeźwy, aha. No, no, no.
Takie coś mi się zdarzyło. Tak choćby powodziło.
Aha.
Tak choćby powodziło.
Ale to jak czuliście, że nie wiecie, gdzie jesteście, czy?
No nie czuł kiedyś w kaj co idzie.
Aha.
A po takich największych bażołach, bo wtedy to, dzisiaj, bo to tak wszystko zabudowane, ale piekarnia by gigant się spytaj kaje.
Mhm.
Ulica Chlebowa, tam jakby szł koncert, to, to, bo dzisiaj to i nieczynne, a wtedy tam była piekarnia Gigant, to nazywali.
A w którym miejscu to było?
Koniec Jastrzębia, początek Ruptawej się to zaczyna. Kaje Cepenta, szóstka tam, to tam się dowiesz, to tam droga była ku tym.
Aha, aha, no wiem, wiem. Mhm. A to było w dzień, co was tak powodziło?
W dzień!
W dzień?
I potem na szaroku się już tak szarzyło. No kurwa, co to jest? Ja się potem spamiętał, jak się już... No kaje, no pierunie, ty dzieje. Tu potem już jak szł bardziej, to przyszł, kaj był Woryna pole, Emil Grabarczykow pole. A trzy godziny z tym kołem.
Ale to trzy godziny chodziliście?
I po największych bazinach gdzieś, kurwa, człowiek wiedział, kaj chodnik, kaj druga, a ją cały mokry, poutopiony.
No.
Trzeźwy. I to mogę powiedzieć, że coś jednak na świecie jest.
A te godziny to wam pomału szły, czy szybko to przeleciało?
Mnie się to zdało, że szybko, bo zmochany, upochany w pieruchy jasne. Tak choćby ci godą o chałupie, o tym, ja nie wiedział, kaj je. Kaj je. Dopiero jak ja przyszedł potem tu dali, na te pola, kaj miał Grabarczyk, Woryna. Kurwa, dziś jeszcze spamiętał, kaj je, pieronie Woryna, jak on tak wyżej, kaj Woryna, to potem kaj C P N tutaj na wierchu, to był niejaki Woryna.
Mhm.
No pierunie, każdy, teraz ja cały mokry pod tym, tak. Pytaj się babę, ja by nie wierzył.
Mhm.
Ona sama powiedziała, człowieku, kaś ty był, już mi nie godaj, no.
A to w którym roku było?
Ha, zaraz
Ko- ile mieliście lat wtedy, tak?
dwadzieścia siedem, osiem,
A który rok jesteście?
czterdziesty.
Mhm. To tak sześćdziesiąty, siedemdziesiąty rok, koło siedemdziesiątego.
Jeszcze osiedlów nie było nic, nic nie było.
Mhm, mhm.
No.